Motocykle P R L oferowane jako te po pełnej renowacji, w pełni odrestaurowane. Zapraszam na opowieść po, albo raczej opowieść o jednym z dziesięciu egzemplarzy S H L M jedenaście lub M jedenaście W, ponieważ M jedenaście W finalnie kupiłem. A to będzie najdroższy oglądany przeze mnie egzemplarz w cenie między piętnaście a dwadzieścia tysięcy złotych. Informacja, jaką uzyskałem od sprzedawcy, a także jaka była napisana w ofercie, to motocykl odrestaurowany z najwyższą dbałością o szczegóły. Przychodzę na miejsce i od razu rzuciły mi się tutaj w oczy ładne nowe opony, a także chromowane nowe felgi. Obręcze kół, może powiem lepiej. Co jest bardzo fajnym plusem, te obręcze kosztują trochę ponad sto złotych, no nieważne, wyglądało to naprawdę w porządku. Następnie próba wycofa-, wyciągnięcia pojazdu z garażu od razu ujawniła, że kierownica odbija o bak. Jak dokładnie tutaj widzicie na zdjęciu, kierownica uderzyła i uderza o korek baku. Chciałbym zaznaczyć, że w ciągu tych kilkunastu dni pokonałem dwa tysiące czterysta kilometrów, jeżdżąc po całej Polsce i to było tak naprawdę w ciągu dwóch dni, więc uwierzcie mi, że trochę naszego kraju zjeździłem i to, co zobaczyłem, przerosło moje najśmielsze oczekiwania. Myślałem, że zakup samochodów jest trudny, aby były spoko, natomiast to, co się dzieje z motocyklami pseudo odremontowanymi, to jest po prostu skandal. Dla mnie jest to absolutnie patologia i chciałbym, abyś obejrzał ten film doskonale i dokładnie, a raczej dokładnie, abyś nie dał się namówić na te doskonałe motocykle. Spójrzcie, widzimy ten spaw u góry. Tutaj była wycięta główka rami, ramy, bądź motocykl został złamany w tym miejscu, nie wiem. Na pewno fabrycznie w tym miejscu spawu ma nie być, ponieważ aktualny motocykl, który kupiłem dwukrotnie taniej od tego, który był tutaj oferowany, nie posiada w tym miejscu spawu, a także oglądałem jeden, dziesięć, przepraszam, mogę się tutaj pomylić, ale prawdopodobnie dziesięć ram motocyklowych, jedenasta była na stacji kontroli pojazdów, gdzie motocykl jest wystawowy i tam nie ma być spawu. Co oznacza, że albo ktoś tutaj wyciął główkę ramy, albo był to dawca numeru ramy, albo tak mocno było to rozwalone, albo motocykl, nie wiem, tutaj już naprawdę nie mam na to odpowiedzi, co tutaj się wydarzyło, a to dopiero, naprawdę to dopiero początek. A teraz spójrzmy, jak to powinno wyglądać poprawnie. Spójrzmy ta, na te elementy przy główce ramy, nie ma tam być absolutnie żadnego spawu, żadnego zgrzewu. To, że w tamtym motocyklu był niedopolerowany bak, serio, przeżylibyśmy bez najmniejszego problemu, ale pamiętajcie, motocykl odrestaurowany z najwyższą dbałością o szczegóły.
Tutaj mamy już kolejny motocykl i kolejny przykład, jak to powinno wyglądać. Numer ramy jest oczywiście zatuszowany, a jeśli chodzi o ścisłość, jest to mój motocykl, który kupiłem. Spójrzmy ponownie, jak to nie powinno, a dokładnie nie może wyglądać. To jest dalej ten sam egzemplarz, tylko z innej perspektywy. Chciałbym powiedzieć, że jest to kolejny spaw, ale tak naprawdę przyjrzyjcie się szczególnie w miejsce zaznaczone strzałką, że ze spawem to ma niewiele wspólnego. Szczerze mówiąc, jest to po prostu nasmarkane, przyklejone, wygląda i działa to tragicznie. Spójrzcie dalej. Ten pseudo-spaw już pęka, to znaczy słowo już pęka, nie wiem, czy w ogóle tutaj jest dobrze użyte. Spójrzcie, co jest pod spodem. Widzimy tam początek korozji, co oznacza, że jest to pęknięte od dawna, a lakier tylko i wyłącznie przykrył tą nieudaną próbę naprawy, nie wiem, czy naprawa to jest nawet dobre słowo, nieudaną próbę zatuszowania prawdziwej kondycji tego pseudomotocykla. Tutaj mamy to samo zdjęcie, tylko w powiększeniu. To co najmniej w połowie, a jak nie całe, jest pęknięte. Pod spodem widzimy pęknięcie, które w żaden sposób nie jest naprawione, skorodowane i jest tam od bardzo dawna. Lakier został po prostu tylko i wyłącznie położony. Lakier też pękał, ponieważ był tak fatalnie położony, że gdy ściągaliśmy obudowę boczną, od delikatnego dotknięcia o kranik, o którym też będzie ciekawie, po prostu odpadł w wielkości paznokcia. Totalna agonia. Porozmawiajmy chwilę o motocyklu. Tam widzimy uszkodzenie od osłony, ok. Natomiast był tutaj założony prawdopodobnie jakiś najtańszy chiński starter, który jak widzicie totalnie nie pasował do tego silnika, jest wykrzywiony, a sama próba motocykla zajęła nam jakieś trzydzieści minut. Motocykl w pełni odrestaurowany, pamiętajcie. Oczywiście z kolanka tutaj wydostawały się spaliny między łączenie kolanka a cylinder. A teraz chwila przerwy od mojego gadania, aczkolwiek trochę go tam będzie, i posłuchajcie film, który nagrałem, jak aksamitnie i cudownie pracował ten silnik, który, jak sam sprzedawca powiedział, pracuje o wiele lepiej niż oryginalny, jest wyremontowany sto razy lepiej niż fabryka. No to ocencie go sobie sami.
Siódmą z rzędu S H L K po absolutnie kompletnym remoncie. Teraz spójrzcie na to. Kierownica uderza tutaj o bak, bo nie ma ograniczników. Teraz ja muszę sobie tak poradzić, żeby zapić numer ramy. Spójrzcie, co się tutaj wydarzyło. Ok? Odnóżki są po dwóch stronach e, spawane. Motocykl między piętnaście a dwadzieścia tysięcy złotych oferowany i gwarantowany, że remont z najwyższą dbałością. To, że uciekają spaliny, ok. Silnik się tłucze, to pewnie słyszycie. Kolejny temat, tam jest pęknięta i spawana rama. Motocykl cały się trzęsie, nie idzie nim jechać, kranik leje.
Tutaj ta nóżka też wygląda, że była spawana. Tak jak mówię, motocykl, znaczy silnik się tłucze, jest to któraś S L K, którą oglądam. Mam już jakieś porównanie.
Instalacja elektryczna. Jak pewnie zauważyliście, nie jest ona w pełni kompletna, no to myślę, że doskonale widać. Po dłuższej próbie odkręcenia tej osłony, na kolejnym slajdzie zobaczycie dlaczego, udało nam się dostać do kranika. Z kranikiem były dwa problemy. Pierwszy był taki, że cały ciekł, przez co jazda testowa i tak jak widzieliście wcześniej odbyła się na, na zamkniętym kraniku, no bo inaczej się tego nie udało zrobić, a samo napełnienie gaźnika trwało dwadzieścia minut, ponieważ ledwo co ten kranik przepuszczał paliwo. A było to spowodowane tym, że w baku była ogromna ilość rdzy, która to po prostu blokowała możliwość poboru paliwa przez gaźnik.
Tak pracuje nietłucząca się S K L K.
Część z Was pewnie doskonale zauważyła, że ten poprawnie pracujący silnik był to W dwa A Wiatr, ta wersja czterobiegowa. Tak, natomiast później, zaraz zobaczycie, wrzucę Wam też filmik kawałek poprawnie pracującej wersji już trzybiegowej. Film dostałem od sprzedawcy, ponieważ w momencie, gdy byłem ten motocykl oglądać, on po prostu nie odpalił. Ale jako ciekawostkę powiem, że był to jeden z lepszych egzemplarzy, których w przyszłości można byłoby się zainteresować do renowacji. Cena za wersję trzybiegową wynosiła około dziesięć tysięcy złotych i w mojej opinii była to dobra cena jak za tamten egzemplarz. Ja niestety go nie kupiłem, może niestety, ponieważ znalazł się inny egzemplarz, który nabyłem, więc ten zostaje do dalszego odsprzedania. Gaźnik. Co ciekawe, motocykl udało się po dłuższych próbach napełnienia gaźnika uruchomić. I sama jazda, a raczej oddawanie mocy, określiłbym takie po prostu było. Co ciekawe, jako jeden z niewielu egzemplarzy, bo jeżeli dobrze pamiętam, to cztery bądź pięć egzemplarzy cztery udało mi się przejechać. Był to jeden z dwóch, których miał moc, aby wrzucić drugi i trzeci bieg. Natomiast tutaj po wrzuceniu trzeciego biegu jazda była praktycznie niemożliwa. I nawet nie z tego tytułu, że nie miało to mocy, bo tam akurat jechałem z górki i miałem możliwość rozpędzenia, ale motocykl tak cały się trząsł, cały wibrował, po prostu rzucało nim na boki, to jest chyba najlepsze określenie, że bałem się jechać szybciej niż trzydzieści czterdzieści na godzinę. Wróćmy na sekundę jeszcze do tych spawów. Pokazałem sprzedawcy ten spaw, na co on stwierdził, a że on tego nie widział. Podkreślam, że on, a zasadniczo przekazał mi, że to osoba dla niego w pełni profesjonalna odremontowała ten motocykl. Po czym tutaj nawet nie zaprzeczał, powiedział, że faktycznie jest spawane i uwaga, powiedział, że nie ma to żadnego wpływu na prowadzenie ani na bezpieczeństwo.
Dalej próbował, znaczy dalej sprzedawca też kontaktował się ze mną kilka dni po oględzinach, zaproponował dobicie targu. Powiedziałem, że nie jestem zainteresowany, więc powiedział, zaproponował niższą cenę. Powiedziałem, że nie jestem w ogóle zainteresowany. On zapytał dlaczego. Powiedziałem, że jest pęknięta rama. Jak się możecie domyśleć, sprzedawca powiedział mi, że absolutnie się ze mną nie zgadza i w żadnym stopniu tam rama nie była naprawiana, jest w pełni sprawna. No i tak naprawdę nie wiem, ile chciał za ten motocykl. Nie zapłaciłbym więcej niż tysiąc złotych. Tutaj możecie spojrzeć, jak wygląda w dalszej części odrestaurowanie motocykla z najwyższą dbałością o szczegóły. Mamy tam włożoną jakąś podkładkę, jakieś dwie śruby dystansowe, prawdopodobnie M dziesięć i M sześć jako ostatnia śruba. Tutaj taki ala okrągły motylek, ciężko mi tę śrubę nazwać, kosztuje kilka złotych. Naprawdę nie wiem, co mam powiedzieć i chciałbym, aby nikt z Was nie utopił pieniędzy w takim motocyklu i przede wszystkim, żeby nie zaryzykował swojego życia i zdrowa, zdrowia, aby czymś takim po prostu próbować podróżować. Nie muszę chyba mówić, że zarówno prawa, jak i lewa podnóżka była krzywa i podkreślam, nie wyglądało mi to w ogóle na to, aby sam tutaj ten uchwyt, sama podnóżka, która była przykręcona do ramy, była krzywa, a wyglądało mi na źle ponownie lub w jakikolwiek sposób obspawaną nóżkę do ramy tego pseudomotocykla. Muszę przyznać, że kanapa tego motocykla także była naprawiona z finezją. Nie wiem, z czego to jest docięte, czy jest to... Nie ma to większego znaczenia. Tak naprawdę zapięcie fotela zajmowało nam po trzydzieści sekund, ponieważ dwa czy trzy razy go zdejmowaliśmy. Od spodu ta blacha, bo tam jest taka blacha, ona w żaden sposób nie była zabezpieczona antykorozyjnie, tam po prostu na żywą rdzę było pomalowane czarnym lakierem. Nie dajcie się oszukać. Przede wszystkim, aby przy próbie jazdy na takim motocyklu nie stała Wam się krzywda. Słuchajcie, większość tych motocykli pewnie, a przynajmniej żaden, który oglądałem, nie miał sprawnego przedniego hamulca. Okej, ten, który dzisiaj, który wczoraj tak naprawdę zadatkowałem, troszeczkę hamował, ale to i tak nie był poprawnie działający hamulec. Na takie rzeczy przymykajcie oko. Na wiele rzeczy musicie przymknąć oko, chyba że ktoś faktycznie żąda wysoką cenę za ten motocykl, gdzie wy, uważam, że jak na ten rok cena między piętnaście a dwadzieścia, nie chcę mówić dokładniej, ponieważ wiecie, że mocno dbam o higienę tutaj danych osobowych, że taka cena jest już ceną dosyć wysoką, a no nie wiem, dla mnie ofiarowany sprzęt był naprawdę, mu powiedziałem tam tysiąc, ale tak, aby było na części to jakieś dwa, dwa i pół tysiąca, to jest maksymalna kwota, jaką można byłoby za taki gruz zapłacić.
Uważam, że bezpieczeństwo nie ma ceny i proszę Was, w momencie, gdy zaczynacie oględziny takiego motocykla, zerknijcie chociaż na ramę. Jak będzie silnik do remontu, wyremontujecie, przejedźcie się nim. Moja tutaj opinia jest taka, jeżeli tylko jest możliwość, albo inaczej, zróbcie wszystko, aby tym, aby tym motocyklem się przejechać. Jeżeli macie jakiekolwiek pojęcie o jeździe motocyklem, będziecie czuć, że podczas jazdy dzieje się z nim coś nie tak. Naprawdę niewielkie prędkości już wystarczą. Możliwe, że będą takie, że ta prędkość będzie musiała być większa, ale spróbujcie chociaż kawałek się nim przejechać. Jeżeli nie odpala, to gdzieś tam, gdziekolwiek z górki, tylko sprawdźcie, czy ma sprawne hamulce. Jeżeli podoba Ci się to, co robię, zostaw jakiegoś lajka, łapkę w górę, suba, czy tam co innego uważasz. Będę wdzięczny. No i daj znać w komentarzach, czy chcesz, abym stworzył jakąś niewielką serię o motocyklach P R L, ponieważ będę swoją S H L-kę tutaj remontował przy pomocy także innych osób.